Żołnierze, pracownicy wojska, zaproszeni goście. Chciałbym Wam przede wszystkim w imieniu dowódcy złożyć serdeczne życzenia z okazji lotnictwa, tak jak to było od lotu Żwirki Wigury do chwili obecnej. Ludzie w niebieskich mundurach lotnicy godnie reprezentowali kraj poza granicami podczas drugiej wojny światowej, patrząc na Dywizjon trzysta trzy i do chwili obecnej. Dziękuję Was za Wasz trud codzienny, za zaangażowanie.
Za wysiłek, który wkładacie, żebyście z godnością nosili mundur w tym kolorze. Nie zawsze życie lotnika jest usłane różami. Jest usłane tym, żeby przejść wszystkie burze i dotrwać do jakichś ideałów. Dążyć do tych ideałów. A wsparcie, wiem, że dowódca ma w was, dowódca, dowódcy grup, szefowie pionów, wsparcie w pracownikach wojska, którzy wszyscy pracują na dobry wizerunek ósmej Bazy Lotnictwa Transportowego, tak aby zadania były wykonywane bezpiecznie i na najwyższym poziomie. Za to Wam serdecznie dziękuję.
Panie pułkowniku, panowie oficerowie, drodzy koledzy lotnicy. W imieniu Stowarzyszenia Seniorów Lotnictwa Wojskowego w tym tak doniosłym dniu Święta Lotnictwa, bo przecież tutaj przebywaliśmy, tutaj służyliśmy, tutaj lataliśmy. I z tej okazji chciałem przekazać jak najserdeczniej życzenia. Również przekazać pozdrowienia i życzenia od pierwszego dowódcy pułku, pułkownika Aleksandra Millarda, którego wczoraj odwiedziłem, złożyłem życzenia z okazji Święta Lotnictwa dzisiejszego w imieniu wszystkich. Również wręczyłem zaproszenie, które się odbędzie dziewiętnastego września, święto bazy. Kiedy pułkownik Millar otworzył kopertę i zaproszenie, rozżalił się i mówi: no niestety nie będę mógł uczestniczyć, bo jest siedzący na stołeczku. Dokuczliwość nogi. No już nie te lata. Dlatego jeszcze raz wszystkiego co najlepsze. A najlepszym to jest zdrowie. Oby wam dopisywało, a wszystkie samoloty wracały do bazy. Dziękuję.
Lotnik skrzydlaty, władca świata bez granic, ze śmierci drwi w twarz się życiu głośno śmieje, drogę do nieba zwraca, przestrzeń ma za nic, smutki mu z czoła pęd zwieje. Jak równo silnik gra, jak śmiało śmigło tchnie, już ginie pośród chmur najśmielszych orłów niebotyczny ślad, niestraszny mrok i mgła, niestraszny wiatr, co dmie. Jesteśmy od Ikara mędrsi o tysiące lat. Czasami silnik płonie, ogień żre i pali, przyczajone śmigło przetnie spadochronu śliską nić, męczy się mózg i dłonie, serca w piersiach walą, bośmy młodzi, chcemy zwycięstw, chcemy żyć. A jeśli z nas ktoś legnie wśród szaleńczych jazd, czerwieńszy będzie kwadrat, nasz lotniczy znak. Znów pełny gaz, bo cóż, że spadła któraś z gwiazd, gdy cała wnet eskadra pomknie na szlak. A tych, co pozostali, trwoga nie przenika, radość skrzydła nam rozwija, nie przeraża śmigieł krzyż, nigdy nie ścichnie w dali mocny głos silnika, lecieć, a nie dać się mijać, zawsze wzwyż. Zawrót gorgociąg śmiały i linek wycie, i wyrównanie, aż się zgięły kwiaty jasne, krąg ziemi oszalały ginie w błękicie, pięć części świata za ciasne, lecz w górę znaku nasz nie trzeba wcale słów. Skrzydlaty klucz do sławy drzwi odmyka, orła mamy hart, mek polski czujna straż, husarii dawnych lwów. Nie ścichnie nigdy w dali głos silnika, hej na start!